Słuchajcie, jaka fajna sytuacja. Jestem już w Bucharze, tak na wstępie powiem. Jak przyjechałem pociągiem do Samarkandy, to czekając na Yandexa, czyli takiego Ubera tutaj, taka młoda para stała i zaczepił mnie chłopak i mówi, że podobał mu się mój tatuaż, że taki podróżniczy. No okazało się, że to są para Włochów, którzy też podróżują po świecie. W wielu miejscach byli tam, gdzie ja. No bardzo sympatyczni młodzi ludzie.
Skręć w prawo.
I wyobraźcie sobie, że teraz e, wysiadam na dworcu kolejowym w Bucharze. Z Samarkandy jechałem i nagle słyszę hello! <laughs> Obracam się, a to oni. I wzięliśmy wspólnie Yandexa, bo nasze hotele są blisko siebie. Mają e, też kanał podróżniczy taki na YouTubie i no, są małymi youtuberami, podobnie jak ja. To jest właśnie między innymi fajne w podróżowaniu, że poznaje się wielu ludzi i z reguły podróżnicy to są bardzo pozytywni ludzie. Jestem już przebrany, wykąpany, idę do Starego Miasta, muszę coś zjeść. No jestem po późnym obiedzie i teraz chodzę uliczkami Buchary. No, na pierwszy rzut oka widać, że to jest zupełnie, zupełnie inne miasto jak Samarkanda. No Taszkentu już nawet tutaj nie przywołam. Nie da się kręcić, żeby kogoś nie złapać w obiektyw. Trudno. Całe miasto, mam wrażenie, składa się z takich uliczek jak ta. Budynki zrobione w tym samym stylu. Myślę, że są w większości zabytkowe, chociaż widać poprawki pewne. I no ta uliczka jest w miarę szeroka, ale jak idzie się do mnie do hotelu, to są tak wąskie jak yy, gdzie? W Malcie niektóre były takie. No Malta jest bez porównania ładniejsza, jak dla mnie. Tak naprawdę jutro zacznę zwiedzanie i dopiero wtedy będę mógł cokolwiek ocenić. Na razie no nie robi na mnie takiego wrażenia jak Samarkanda. Samarkanda jest jedyna w swoim rodzaju i wyjątkowa. Taka moja ocena. Zobaczymy jutro, jeszcze cały dzień mam i pojutrze lecę do Taszkentu, wracam do domu. Ciekawy budynek, a jednocześnie dzieło sztuki nowoczesnej. Z zewnątrz w całości jest zbudowane, jak widać, z rondli, misek, pokrywek do garnków, samych garnków, czajników. A w środku ściany wyłożone są tymi talerzami takimi ceramicznymi. Ciekawy pomysł, co? Sztuka nowoczesna i atrakcja turystyczna jednocześnie z wykorzystaniem nietypowych materiałów budowlanych w cudzysłowie.
Assalomu alaykum.
Znowu sztuka nowoczesna z efektami dźwiękowymi. Te dźwięki krążą wokół tego placu, który tutaj widzicie. Te dwie rzeźby, te piramidy są stworzone z telefonów komórkowych. No ten pan nie jest częścią rzeźby, ale się wkomponował. Powiem wam, że właśnie o tej porze, jeżeli będziecie zwiedzać centrum, to jest tego trochę, ale ustawcie sobie czas tak, żeby zahaczyć również o wieczór, bo wtedy zupełnie inaczej wygląda Buchara. Robi się tak bardziej nastrojowo, tak bardziej europejsko powiedziałbym, więc to, to nie jest czas na zwiedzanie zabytków, tylko właśnie na poświęcenie się lenistwu, wypiciu jakiegoś piwka, wina, kolację. A to jest samo centrum. Rynek jest bogaty w różnego rodzaju pamiątki. Tutaj możecie kupić pamiątkowe szale, ale też sztuka użytkowa jest, czyli takie no, pięknie tkane dywany. Widziałem, nawet były w jednym miejscu był sklep z dywanami i one były chyba z jedwabiu, czyli nie pytałem o cenę, ale muszą być drogie. Oprócz sztuki użytkowej, jak ktoś jest ciekaw, to można również kupić obrazy albo szachy ręcznie robione, tudzież biżuterię ręcznie robioną, kapelusze, czapki futrzane, o, karakuły, które kiedyś były w Polsce bardzo modne za komuny. Teraz już chyba nikt nie nosi. Spacerując po wieczornej Bucharze, zaczynam mieć takie, takie nieodparte wrażenie, no bym się mylił, że jest to miasto bardziej dla turystów, imprezowiczów niż dla podróżników, bo no ciągle się kręcę po centrum, ale jednak to jest kilkanaście ulic i wszędzie są hotele, restauracje. Jeśli się zdarzają jakieś dzieła sztuki, to nowoczesnej, w stylu ten domek z garnków, patelni i pokrywek, albo dwie rzeźby z telefonów komórkowych zrobione. Natomiast jak przeszedłem się uliczkami, które no, wychodzą z tego rynku, że tak go nazwę, to wszystkie są identyczne. Wszystkie są z identycznych materiałów, wszystkie budynki są przeważnie jedno, góra dwupiętrowe.
I to wszystko. No muszę poczytać trochę dokładniej na, na temat Buchary, gdzie trzeba pojechać, żeby zobaczyć coś jeszcze więcej. Bo tutaj, tak jak mówię, centrum to jest może nie imprezownia, bo tutaj dyskotek nie ma, ale to jest no takie rozrywkowe, że tak powiem. Ogromne restauracje, hotele, deptaki i sklepy z pamiątkami. Idziesz sobie przez centrum, patrzysz jakiś zabytkowy budynek, a wstąpię do środka, może coś ciekawego zobaczę, może czegoś się dowiem o Bucharze innej. No a wewnątrz tego budynku pamiątki, ciuchy. A w dziedzińcu restauracja oczywiście, a wokół restauracji sklepy z dywanami, z pamiątkami, z ciuchami i tak dalej, i tak dalej. Dziedziniec, trzeba przyznać, piękny. Pięknie utrzymany, wszystko lśni czystością. I w sumie nie wiem, czy to jest stary budynek, czy nowy zrobiony na stary. Wygląda mi raczej na zabytkowy. Żeby tradycji stała się zadość, no trzeci hotel, w którym mieszkam, też go wam pokażę. Ile uliczek trzeba przejść, żeby tutaj trafić, to masakra. Oho, dużo ludzi jest. Pokój numer dwieście dziesięć. Powiem tak, szału nie ma. <laughs> To jest pokój trzyosobowy, no ale sam go oczywiście zajmuję. No pokój jak pokój, to tylko śpię tutaj, no. Nie ma już apartamentu, ale cena jeszcze niższa jak tam. Ważne, że jest łazienka w porządku. Dobra, trzeba iść spać. Nabrać siły na jutro. Dobranoc. Jestem w pałacu Sitori Mokwikoza, właściwie no, na jego dziedzińcu. No i nareszcie udało mi się znaleźć w Uzbekistanie zupełnie inną architekturę, innego typu.
Ice houses, pack lots and lots of ice together, and it'll keep frozen up solid. They call ice houses.
I wybudowaliśmy także półki na ścianach służące jako magazyn.
Aha.
Italian ambassadors from Venice, mirrors, mirror, uh, mirrors, and from Russia as well.
Lustra były podarowane przez włoskiego ambasadora.
This is the Usto Shirin Muradov.
I były ruskie. O, to jest właśnie ten dekorator zewnętrzny.
A to jest miejsce, gdzie odnalazłyby się panie lubiące bogatą biżuterię.
На блузку, на рубашку будет прям сильно смотреться. На цепочку можно.
Mamy coś dla miłośników sztuki. Repliki tworzone przez panów, którzy tutaj obok są przy stoisku. No niektóre obrazy są tworzone przez nich na podstawie własnej wyobraźni, że tak powiem, ale są również reprodukcje, tylko w innym stylu robione. Na przykład widziałem tam obrazy Klimta.
Это можете посмотреть. Караван. На русском, на английском, как удобно.
Na ruski, na angielski.
Китай, Самарканд, Бухара, Хива, Стамбул, Венеция, Испания. Условная карта шелкового пути. Да, на всех сразу make заодно.
Pan tutaj przedstawia kilka miejsc, bo jest i Samarkanda, i Buchara, Kiwa, Turcja, Wenecja i po kolei są przedstawieni tutaj bohaterowie danych miejsc.
Аль-Хорезми, основатель алгоритмов. Марко.
Wszystko na jednym obrazie. Mamy tutaj obrazy Klimta, tylko to są malowane po prostu na, na papierze, natomiast Klimt innym sposobem tworzył te dzieła. W jednym z budynków można zobaczyć tradycyjne ubiory kobiece, właściwie szaty takie. Bardzo zdobne, bardzo skomplikowane szycie. Jak to Uzbecy mają w swoim zwyczaju niesamowicie wiele elementów, detali. Wyobraźcie sobie, ile tutaj ukuć igłą musiało być, bo to nie jest maszynowo robione. Kolejne pomieszczenie z szatami.
Okay, uh, easier to answer when did that stop? Um,
Na terenie tego kompleksu pałacowego jest również woliera dla ptaków, a konkretnie dla pawi. To jest droga z mojego hotelu do centrum. I wyobraźcie sobie, że tędy jeżdżą samochody. Dzień dobry. Piątek, godzina dziesiąta czterdzieści siedem, Buchara. Za cztery godziny mam samolot do Taszkentu, skąd będę wracał do Polski.
Zostało mi jeszcze trochę czasu, jestem w mieście, ale wracam już do hotelu, bo o dwunastej jest check-out, czyli wymeldowanie. I no, biorę Yandexa i jadę na lotnisko. No, trzeba być trochę wcześniej. Bilet kupiłem z bagażem dwadzieścia trzy kilogramy. <laughs> Mam nadzieję, że e, no nie waży więcej, bo nie wiem, jakie następstwa wtedy mogą być. Czy dopłata, czy nie polecę. Dam znać. No i teraz kłótnia, kto ma pierwszeństwo.
Sal kattaroq olib, shunday kirib to'xtasam, o'tib ketaman.
Jestem w Warszawie. Jeszcze tylko podróż do domu i no i koniec. Dzięki jak zwykle za wspólną podróż. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w trakcie kolejnej. Nie wiem kiedy, nie wiem gdzie, ale na pewno.